Jeżeli zdarzają się ciężkie dni, że ten, ten twardy dysk, który się kręci w głowie, ciężko go zatrzymać, bo cały czas człowiek myśli, to bardzo często tak się zdarzało, że przyjeżdżałem na lotnisko do Góraszki, brałem któryś z samolotów czy śmigłowiec i leciałem po prostu przed siebie. I to powoduje, ta, ta inna koncentracja, która jest w samolocie, powoduje rozładowanie tego naprężenia, które było i mnie osobiście bardzo relaksuje latanie. Lotnictwo wszystkim wymaga dużej pokory. Pokory i takiego e, e, uświadomienia sobie stałego, że wszystkie prawa w lotnictwie są krwią pisane. Człowiek, który wchodzi do, do biznesu, e, tej pokory się uczy i nabywa tę pokorę z czasem, prawda? Że, że trzeba mierzyć siły na zamiary, że najważniejszą w biznesie to jest, to jest prawdziwa kalkulacja oraz prawdziwa, maksymalnie e, dobra ocena ryzyka. E, nie ma takiego pojęcia, że jest ubezpieczenie na biznes, że każdy musi się udać.
W jaki sposób ta pasja przerodziła się w biznes?
Wykupiłem bankrutującą firmę na, na Bemowie Aeropol i tam były trzy turbolety L czterysta dziesięć samoloty czeskiej produkcji i zaczęliśmy wozić cargo, później woziliśmy Pocztę Polską, później woziliśmy coraz większymi samolotami U P S, później pozyskałem partnera T U I, e, największe biuro turystyczne ze swoją linią lotniczą. No i podjęliśmy decyzję w pewnym momencie, że, że zamykamy tę działalność czarterową, dlatego że LOT, chcąc, nie chcąc konkurować, zamiast konkurować z nami, obniżył ponad dwadzieścia procent ceny poniżej kosztów i nie było sensu tego robić. Ja sprzedałem firmę lotniczą przed kryzysem jeszcze i zostawiłem sobie tylko General Aviation i teraz będziemy w dalszym ciągu kontynuujemy tą działalność małych samolotów, śmigłowce, śmigłowce, które, które są czarterowane przez różnych ludzi, przeważnie ludzi z biznesu i teraz wprowadzamy business jet do naszej firmy i będziemy również zarządzali czyimiś samolotami. Malarz tworzy obraz, rzeźbiarz tworzy rzeźbę, a my, a my, a my tworzymy pieniądze. Ale tworząc pieniądze, przede wszystkim tworzymy miejsca pracy. I to jest to, co jest najważniejszym skarbem w społeczeństwie. Jeżeli zamożny człowiek ma jakiś dom, zatrudnia w domu kogoś, Ma samochód, ma, ma kierowcę. To cała ta otoczka jego pieniędzy, którą, którą, z którą korzysta, tworzy miejsce, kolejne miejsca pracy. To nie jest to, że, że, że to jest tylko zbytek. Społeczeństwo będzie tym bogatsze, im więcej ludzi jest zamożnych, którzy, którzy z sukcesem prowadzą przedsiębiorstwa, które przynoszą im zyski. Pierwszy milion zarobiłem pracując dla doktora Serwasa, a później będąc jego wspólnikiem.
Kim był doktor Serwas? To był pański nauczyciel, mistrz?
Guru, wspaniały człowiek, wspaniały człowiek, niezwykle e, dobrze wykształcony, miał cztery fakultety, miał doktoraty, miał doktorat z chemii, prawa, zarządzania biznesu i medycyny. I on miał taką wizję, on, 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 on mnie zaskoczył, bo on powiedział na początku lat osiemdziesiątych, powiedział, że, że Polska stanie się, jak i, jak i kraje ościenne stanie się miejscem zainteresowania kapitału inwestycji. Jak zaplanowałem ten pierwszy budynek, ten, w którym siedzimy, to był pierwszy budynek A-klasy w Polsce. Prosiłem takiego architekta, żeby narysował jak, jak tą wizję moją, jak, ta, jak, jak będzie ten, ten, ten rejon Warszawy wyglądał. To był służew przemysłowy. I nawet tam narysowany jest ten, ten duży centrum handlowe. Wrysowany jest i oczywiście mnóstwo biurowców i to tak się to stało.
W tym tygodniu lista stu najbogatszych Polaków, a na wakacje pierwsza z kolekcji książek Marii Nurowskiej. Już w kioskach.